Dobry wieczór, dzień dobry.
Szczęść Boże, moi drodzy. Dzisiaj chcę wam się podzielić takim tematem związanym ze złym duchem, ponieważ e, dzisiaj oglądam taki, takiego youtubera, którego lubię. On mówi, jest, jest związany też z Kościołem katolickim. Pokazał taki, taki materiał na temat nagród M T V. I jedną rzeczą, którą mi się tam bardzo mocno rzuciło, to, że dwóch artystów, którzy ta M T V wynagrodziło, to była jedna dziewczynka, która miała takie demoniczne pieśni o samobójstwie. On pokazała nawet teledyski tej osoby i, i te teksty. A drugi, drugi człowiek, który siedział diabłu na kolanach. I jak na to po prostu bezpośrednio na to patrzę, to takie, tak jak na to patrzę, nie mając telewizora na przykład z moją żoną w domu, a czasami oglądam jakieś filmy i wchodzą na przykład jakieś urywki jakichś filmów, to mam takie doświadczenie, że coraz bardziej mroczne są produkcje, że, że człowiek coraz bardziej promuje zło, a za tym złem stoi osobowe zło, którym jest demon. I że to nie jest tak, że go nie ma, tylko że on jest bardzo przebiegły i on jest bardzo też działa w ukryciu.
I że to nie jest tak, że to są, że to jest tylko taki środek artystycznego wyrazu, że to jest po to, żeby to było to mocny przekaz, tylko że to rzeczywiście są takie demoniczne wpływy w takiej popkulturze.
Warto zrozumieć, że to nie jest miś pluszowy, tylko to jest osobowe zło, które chce zniszczyć człowieka i, i ten, który mu się poddaje i który wchodzi w nim układ, zostanie zniszczony i zostanie potępiony. Zostanie zabrany do piekła.
To jest os- oswajanie nas z taką, no, z demonicznością.
No. Dlatego, dlatego chcemy trochę powiedzieć, co jest w Piśmie Świętym o nim i co w zasadzie najpierw mówi najpierw Pan Jezus o samym szatanie.
A co mówi Jezus? W, w Ewangelii według świętego Jana mamy fragment. Um, Waszym ojcem jest diabeł i chcecie pełnić jego zamiary. A on od początku był mordercą i nie kierował się prawdą, gdyż nie ma w nim prawdy. Gdy kłamie, mówi to ze swego wnętrza, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa. Mnie natomiast, natomiast nie chcecie wierzyć, ponieważ mówię wam prawdę.
Jezus nazywa szatana mordercą. Dzisiaj na wielu ludzi oskarża Boga o to, że jest tutaj śmierć, choroby, cokolwiek, ale to, to, że człowiek posłuchał szatana, spowodowało to, że my umieramy, że chorujemy. I szatan nienawidzi Boga, walczy z Bogiem, ale przede wszystkim nie może nic Bogu uczynić, więc uderza w, no, w jego dzieci, te, które on stworzył. No, on mnie, ciebie, moją żonę, mojego synka, czy każdego z nas nieskończenie kocha Bóg. A szatan nas nienawidzi i usiłuje nas zniszczyć. Ja pamiętam, że jak wchodziłem w te ciemne strony w moim życiu, to zostałem niewolnikiem samego siebie, a w zasadzie niewolnikiem Jego. Bo grzech powoduje to, że stałem się Jego niewolnikiem. Byłem zniewolony przez pornografię, masturbację, wiele, wiele rzeczy, przez też nadużyłem alkoholu, przez muzykę okultystyczną, satanistyczną. Dzisiaj, nawet dzisiaj, jak tu akurat mieszkałem na Saskiej Kępie, to był jakiś koncert metalowo-satanistyczny, gdzieś tu się biły dźwięki, ja to po prostu dzisiaj słyszałem, jak słuchałem tych fragmentów Słowa Bożego. A młodzi ludzie to słuchają, a potem mają, potem mają myśli samobójcze, bo nie wiedzą, skąd one przychodzą. A one przychodzą od złego, bo zły duch przenika nasze myśli. Im bardziej jesteśmy w tej, w tej ciemności, tym bardziej on nas nakłania do, na przykład do samobójstwa, do nienawiści innych, nienawiści siebie. Nie widzimy prawdy o sobie. Tak działa zły. Ludzie się na przykład też kaleczą, robią sobie, nie wiem, jak na, jak na to nawet patrzę, jakieś kolczyki wbijają sobie, na przykład tutaj miałem taką sytuację, że byłem w Biedronce i widzę dziewczynę, która ma powbijane kolczyki tutaj, albo chłopa, który ma takie uszy zrobione, to przecież to są takie tunele, które zwieszają tu uszy, to wiadomo, że to jest demoniczne bardzo.
Tunel.
Albo tatuaże, gdzie są wytatuowane, wytatuowane jakieś demony. W ogóle w Piśmie Świętym jest taki w Księdze Powtórzonego Prawa, że nie będziecie się tatuować, bo jest to słowo tatuaż znaczy zaznaczony duchem. Nie wiadomo, że nie zaznaczony Duchem Świętym, nie zaznaczony Duchem Pana Boga, tylko zaznaczonym złym duchem, czyli demonem. Człowiek, jest to taka furtka dla działania szatana w nas. I pamiętam takiego kolegę, ko, no ale, ale, ale mam, ale mam, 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 mam kolegów,
Chociaż to akurat w Starym Testamencie jest napisane, że czegoś tam robić czy nie robić, to, to też dotyczy obyczajowości yy, żydowskiej, tak?
okej, ale, ale, ale to nie mówię na temat tatuażów i powiem jedną rzecz. Mam taki, mam, za, za kilka osobami się modliłem i pamiętam sytuację, że osoba te tatuaże paliła, ale też mam sytuację takich znajomych, którzy opowiadali po swoim nawróceniu, mieli te tatuaże, że mieli na przykład problemy z nieczystością właśnie przez tatuaże, że wchodziły te demony. Te dwie, dwóch moich kolegów.
To znaczy wchodziły demony, jak mówisz.
No rzecz biorąc, że to były takie furtki, przez które wchodziły nieczyste siły w nie i, i sprawiały to, że oni w tym grzechu ulegali. Dopiero po egzorcyzmowaniu przez egzorcystę tych tatuaży następowało zmywanie tych tatuaży i że, że, że byli od tego uwalniani.
Przy czym trzeba powiedzieć, że to jednak człowiek zawsze on decyduje swoją wolą, a, a takie, a, ale takie rzeczy jak tatuaże według ciebie mogą utrudniać jeszcze decydowanie na nie, że ja czegoś nie chcę popadać w ten grzech.
Ale bardzo... Ojciec, ojciec, ojciec James Maniakal, którego wybieram się na ostatnią rekolekcję, opowiadał sytuację osoby, która nie mogła zajść w ciążę, poprzez to, że miała na przykład tatuaże na swoim ciele. Osoba nie mogła zajść w ciążę, a, a dziewczyna miała, jego, jego żona miała kolczyki w piersiach i ojciec się modląc miał taki obraz i ten się zapytał ich, czy to, czy to jest, czy to jest prawda? I oni tak. I usunęli te, tatu- te, te tatuaże i te kolczyki.
i zaszli w ciążę. Przyszli potem na innych rekolekcjach, powiedzieli, że zaszli w ciążę, więc to jest to moment, to zaciąga rodzaj jakiegoś przekleństwa i czegoś na, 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 na osoby.
To był jakiś tego typu przypadek i możliwe, że tak było w tamtym przypadku, jak pewnie wiele osób z tatuażami ma dzieci, tak?
A, ale też
Więc to tak no nie jest, nie działa zero-jedynkowo.
ja odpowi- odpowiadam, że to tak blokowało, ale, ale pamiętam, pamiętam, że modląc się nad jedną osobą, która miała tatuaż, miała, miała tatuaż, to wiem, że ten tatuaż po prostu tę osobę palił. Ja nawet nie wiedziałem, że ta osoba ma tatuaż, więc, ale ona mówi, że zaczęło się coś tutaj dziwnego, więc
Może tak być, jeśli na przykład ktoś, na przykład osoba, która wykonywała tatuaż, miała jakieś konszachty ze złem i robiła to tak celowo, żeby zaszkodzić na przykład.
no to, to zależy, to, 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 to zależy, co jest wytatuowane. Jeśli ktoś tatuuje sobie pentagram, czy ktoś tatuuje sobie jakiś demon, cokolwiek, to, to wiadomo,
No tak, albo jak jest jakiś, jakaś demoniczna tematyka tego tatuażu.
to wiadomo, rzecz biorąc, że, że, że to bezpośrednio mocno otwiera na zło. Tak, no to tak, to, to mieć taką świadomość. No nie wiem, tak samo nie wiem, jak, jakby na to nie popatrzeć. Dzisiaj przedstawia się często zło, albo, albo w ogóle postacie, które są w Piśmie Świętym, jako na przykład dobro, na przykład smoka. Ja na przykład jakiś, na przykład, nie wiem, czy czyta na książkę, na przykład, nie wiem, Hobbita, to w Hobbicie smok był postacią złą, a dzisiaj się często przedstawia smoka jako, jako kogoś dobrego. Nawet w bajkach jest, są często są smoki, ale traktowane jako, jako coś, co, co nam coś podpowiada. A tutaj w, w Apokalipsie, nie może ona otworzy
Mhm.
Apokalipsę, to będzie dalej, dalej, dalej jeszcze.
Tak, tak. Już wiem, że apokalipsa jest na końcu. Walka w niebie. W niebie rozpętała się walka. Michał i jego aniołowie walczyli ze smokiem. Walczył też smok i jego aniołowie, ale nie zwyciężyli i nie było już dla nich miejsca w niebie. Zrzucono więc wielkiego smoka, dawnego węża, nazywanego diabłem i szatanem. Ten, który zwodzi cały świat, został zrzucony na ziemię, a razem z nim zrzucono jego aniołów. I usłyszałem potężny głos mówiący w niebie. Teraz nadeszło zbawienie, moc i królowanie naszego Boga i panowanie Jego Chrystusa, bo został zrzucony oskarżyciel naszych braci. On oskarżał ich przed naszym Bogiem w dzień i w nocy, lecz oni go pokonali dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa. I nie, i nie umiłowali swego życia aż do śmierci. Dlatego radujcie się niebiosa i ich mieszkańcy. Biada ziemi i morzu, bo zstąpił do was diabeł, ogarnięty wielkim gniewem. On wie, że ma mało czasu.
Ten gniew jest skierowany do nas, czyli do każdego katolika, osoby chrzczonej. Ja jako człowiek ochrzczony odeszłem bardzo daleko od Boga i podpisałem kiedyś pakt ze złym duchem. I wiem, że to mało nie kosztowało mojego życia to, że dzisiaj tu żyję, że świadczę o Jezusie. Jest to tylko Boży wyrazem miłosierdzia Jezusa i, i miłości Matki Maryi, która kocha mnie i was. Oni nas kochają, a szatan usiłuje nas zgubić i wprowadza nas w używki, w narkotyki, w alkohol. I mam nawet wśród moich przyjaciół, którzy są w nawróceniu, którzy żyli też światem, stylem tego świata, też to warto tutaj w innym fragmencie Pisma Świętego jest napisane, że szatan jest władcą tego świata, że on sprawuje też władzę nad wieloma narodami, w zasadzie nad rządcami. Jeśli człowiek odrzuca Boga, odrzuca jego przykazania, to w tym momencie staje się niewolnikiem szatana, staje się jego narzędziem. Świadomym czy nieświadomym, to się staje jego narzędziem, bo zły duch ma tylko dostęp i, i siły nad nami wtedy, kiedy żyjemy w grzechu śmiertelnym, czyli żyjemy oderwani od Boga, żyjemy oderwani, ciężkim, oderwani od, od prawdy, którą jest Jezus.
Czyli w grzechu ciężkim.
Bo i wtedy, i wtedy rzeczywiście w świecie się dzieją bardzo złe rzeczy.
Tutaj też jest napisane, że szatan wie, że ma mało czasu, bo yy, Jezus już zwyciężył, więc szatan ma tylko ten czas, naszą doczesność, czas, dopóki istnieje świat, żeby jak najwięcej dusz zagarnąć dla siebie. A dlaczego szatan tak bardzo chce tak wiele dusz zagarnąć dla siebie? Nie dlatego, że, że chce mieć te dusze, tylko dlatego, że w ten sposób uderza w Pana Boga. Szatan nie może y, y, dotknąć samego Boga, ale dotyka go poprzez to, że zabiera mu ukochane dusze.
Nie wiem, jak, jak, nie wiem, rzecz biorąc, kiedy byłem w tym świecie takim mrocznym, miałem bardzo duże zainteresowanie do horrorów. Nie wiem, czy wiecie, że sataniści bardzo często horror, tworzą horrory. Oni tam, oni są głównymi producentami filmów horrorów i oswajają nas na przykład ze złem. Ale też oni też produkują gry komputerowe typu, typu Diablo, gdzie jest bardzo dużo symboli kultystycznych. Też i zabawki konstruują. Nie wiem, na przykład też odpowiadają za przemysł porno. Często w trakcie też odpowiadają za przemysł porno, za promowanie po prostu tutaj ostrych orgii. Ale też ostatnio była ta sytuacja jest w momencie w Teksasie, że Teksas jest za tym za obroną życia. To sataniści w tym miejscu mówią, że ich, to jest, jest ich, to jest ich sakrament, że oni to chcą doprowadzić do formy sakramentu. Ale też ma, no, aborcja, przelewanie krwi niewinnych, a czyli, czyli ja wiem po samym sobie, kiedy wychodziłem właśnie po, przez, egzor, przez egzorcyzm, który tam kapłan się nade mną modlił, egzorcysta i inne osoby, to byłem też dręczony przez demona właśnie na poziomie, poziomie psychicznym.
Ale co już jest sakramentem?
To jest dużo większe cierpienie niż na, na poziomie fizycznym. I, i, i sataniści mają to do siebie, że wiedzą, że, że demon też im nie odpuści. To oni, oni to uważają, że właśnie, że to pozwala im być e, właśnie bardziej stabilnym psychicznie, bo demon po prostu atakuje ich psychikę i znęca się ich nad nimi też psychicznie i oni dlatego przelewają też krew niewinnych, aby demon Im w tym odpuszcza, a szatan wtedy bardziej większą ma nad nimi też jeszcze większą władzę. Tak samo jest, nie wiem, z homoślubami, nie wiem, czy wiecie, że w Stanach Zjednoczonych są takie statystyki w kontekście, że w kościele szatana większość osób to są ludzie z, z właśnie z kręgów L G B T. To też, to też warto po prostu, to też, to też to po prostu też tu weszło na, w pewnym momencie na, na, na że, że, w, że w Stanach Zjednoczonych wyszło takie badanie, że, że środowiska, które najbardziej są zaangażowane właśnie w środowisko L G B T, to są osoby w kościele, które są w kościele szatana.
Ale czekaj, bo ja nie zrozumiałam, co powiedziałeś. Jeszcze raz, jakbyś mógł?
Na przykład w Statol.
To znaczy chcesz powiedzieć, że, yy, że, że co? Chcesz powiedzieć?
Chcę powiedzieć, że bardzo dużo satanistów ma problemy z własną tożsamością jako osoby. To tak mogę powiedzieć.
No tak, tylko żebyśmy też nie, nie stawiali znaku równości, że osoba
To... Ale ja nie, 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 ja nie powiedziałem. Ja powiedziałem, że bardzo dużo osób, nie powiedziałem, że wszyscy.
i że to nie jest w drugą stronę, że każda osoba L G B T ma coś związanego z satanizmem, tylko w drugą stronę, że, że sataniści mają problemy z tożsamością seksualną.
Ale i, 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 z satanizmem. To ja tego nie...
To, to jest bardzo ważne, żeby to odróżnić.
I ja, i no dobrze, moja to żona to, to wyraziła. Nie wiem, czy wiecie, że na przykład w, w takim mieście stai, w Stanach Zjednoczonych jest na przykład wielki pomnik szatana. To, tak samo jest na przykład na, na Haiti, na przykład wyspa Haiti, która jest Dominikaną, na przykład jest między Dominikaną a Haiti, jest na przykład poświęcona szatanowi. Tam jest też, ona, tam też stoi na przykład pomnik, pomnik szatana i, i tam wyznawcy, wyznawcy <laughs> oddają mu cześć. To jest, to jest takie, no, kiedyś mój, jeden mój kolega mówi, ja mu to powiedziałem, mówi, niemożliwe. A potem pokazałem filmik, <laughs> że rzeczywiście stoi wielka figura szatana, a ludzie wierzący modlili się o to, żeby to nie powstało. Na przykład w Stanach Zjednoczonych. Więc ja, to, ja temu to pokazałem, na przykład nie chciał w to uwierzyć, że, że takie rzeczy się mogą bezpośrednio dziać. Pamiętam takie, takie jest też świadectwo z internetu kobiety, która była satanistką. Od, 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 jak i urodziła się w rodzinie satanistycznej i, i od początku, od, od samego poczęcia była po, ta, poświęcona złemu i była na takim, była na, na, była na takim stadionie, gdzie był taki ojciec, jeden z charyzmatyków i w pewnym momencie została uwolniona i napełniona Duchem Świętym. I ona dała, i też jest takie świadectwo w internecie, można to wysłuchać, co ona po prostu opowiada. Myślę, że nie zwariowała, tylko po prostu opowiada, co, jak, jak to po prostu wszystko wygląda. Tak samo jest z muzyką. Jeśli dla mnie, jeśli dany twórca muzyki wprowadza symbole okultystyczne w, w muzykę, to nie robi czegoś. Ja jeśli ja mam krzyż na swojej piersi, to ja wiem, że noszę krzyż dlatego, że ja wierzę w Jezusa. Jeśli człowiek coś takiego wkłada, jakieś, nie wiem, jakieś symbole satanistyczne, demoniczne, to wiadomo, że po prostu jest jakimś wyznawcą no, złego, złego ducha, nie? I to warto
Warto to wiedzieć, kogo słuchamy, tak?
wiedzieć.
I czym ta osoba się zajmuje.
To
Po godzinach.
no, jedno jest bardzo, bardzo fajny fragment jest w Księdze Mądrości. Zaraz to go znajdę.
Mhm.
Przecież Bóg uczynił człowieka nieśmiertelnym, stworzył go dokładnie na swój obraz, a śmierć wdarła się na świat przez zazdrość diabła. Doświadczają jej ci, którzy stoją po jego stronie.
Czyli jak, czasami jak rozmawiam z ludźmi, to wszyscy mówią, jak to Bóg mógł pozwolić na przykład na, oświę- na, na Oświęcim, jakiekolwiek inne tego typu rzeczy. Gdzie on w ogóle był? Bóg dał mi wolną wolę, dał nam, wam wolną wolę, mojej żonie. I my wybieramy. My albo wybieramy Boga, który jest życiem, albo wybieramy złego.
To nie Pan Bóg stworzył w Oświęcimiu obozy, tylko to człowiek, człowiekowi stworzył je.
A, a człowiek, który służył złemu, który poszedł za złem, niezależnie czy świadomie, czy nieświadomie, to on zrobił nam piekło. I to piekło wychodzi po prostu z naszych serc. Co jest w naszym sercu, to takie będzie też w tym świecie. Jeśli nasze serce jest złe, jest zdolne do, do nienawiści, do, do morderstwa, to ono przede wszystkim jest uzdolnione też poprzez to, że dany człowiek w jakiś sposób oddaje się złu.
A Jezus cierpiał razem z tymi ludźmi, którzy cierpieli w Oświęcimiu, cierpiał z powodu tych grzechów, które były za te wszystkie morderstwa, za, za to wszystkie katowanie, tak?
Pamiętam, pamiętam, pamiętam taką sytuację kiedyś chłopaka, którego zatrzymałem na autostopie.
Torturowanie.
I on jak on mówi, że gdzie jest Bóg? On nie wierzy. Też miał taki duży gniew i on mówi, że jego żona go zostawiła i poszła do innego. Ja mówię do niego, że Jezus wtedy był, jak, jak spojrzał na Jeruzalem, na to miasto, które się roz, rozpadnie i zostanie z niego kamień na kamieniu, bo nie, nie rozeznał czasu nawiedzenia, to on płakał. I ja mówię, że właśnie Jezus w tym momencie płakał nad tobą. Tak samo jest z wieloma innymi ludźmi. Jeśli człowiek popełnia zło, to Jezus płacze. Jezus nie chce mojej zguby, nie chce zguby tego człowieka, który popełnia źle. Ale jeśli ja popełniam zło, to poniosę konsekwencje ojca kłamstwa, czyli poniosę piekło. Jeśli umrę w takim stanie, bez nawrócenia, bez żalu, to się potępię. Tak samo drugi człowiek, który żyje, który odrzuca Boże przykazania. Tutaj mamy jeszcze taki fragment z, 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 z Łukasza. Moja żona to otworzy.
Siedemdziesięciu dwóch powróciło, mówiąc z radością: Panie, na Twoje imię nawet demony nam się poddają. Wtedy powiedział do nich: Widziałem szatana spadającego z nieba jak błyskawica. Dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze nieprzyjaciela. Nic wam nie zaszkodzi. Lecz nie cieszcie się z tego, że duchy się wam poddają, ale cieszcie się raczej z tego, że wasze imiona są zapisane w niebie.
Czyli, jak widzicie, Jezus daje nam władzę nad deptaniem nad szatanem, jeśli żyjemy w Nim, jeśli On żyje w nas, to ten, On jest silniejszy od Niego, nie? Ale jeśli my pozwalamy, z, pozwalamy na jakiś układ ze złym, czyli wchodzimy w jakiś, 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 jakiś grzech i go przyjmujemy, czyli odrzucamy naukę Jezusa i Jego dekalog i Jego przykazania, to w tym momencie zły duch nas zaczyna oplątywać i zaczyna nas związywać.
I to jest bardzo istotne. A poza tym to jeszcze jest, jedna, jest jeszcze jedna kwestia. Jezus pokazuje też jak szatana jako piorun. Więc też mieć świadomość, że nie wiem, es es-mani używali pioruna i mordowali ludzi. Tak samo, nie wiem, jak na przykład, nie wiem, nawet środowiska, nie wiem, Marilyn Manson, który tworzy muzykę satanistyczną, używa pioruna. Ostatnio te nawet te marsze, które były w tamtym roku, które szły z piorun, przecież to jest jednak wszystko wołanie o śmierć. Szatan jest zabójcą, Jezus jest życiem. Jeśli ktoś szanuje swoje życie, to wie, że życie każdego człowieka od, od poczęcia do końca jest święte, jest święte świętością Boga, jest odkupione krwią Chrystusa i ono jest bezcenne i, i nie można się wytłumaczyć, że jest, jest mi wygodnie pozbyć, pozbyć się życia, które jest kalekie. Bo Bóg, Jezus przyszedł do kalekich, do chromych, do grzesznych, do słabych. To jest bardzo, bardzo, myślę, bardzo mocno, bardzo mocno istotne, że życie człowieka jest bezcenne, jest, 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 jest bezcenne, jest odkupione krwią Chrystusa. On cierpiał za każdego i on każdego kocha i każdego chce przyjąć. Ja to...
No właśnie, i to jest też przesłanie, na którym się nie bardziej należy skupiać niż na samym szatanie, jakkolwiek on jest i to jest osoba, która nas nienawidzi, która chce naszego potępienia. To też tutaj właśnie ten fragment mówi, że żeby się nie skupiać. Tutaj uczniowie tak są tacy pełni entuzjazmu, tak, i są skupieni na tym, że tutaj te demony im się poddają. Jezus mówi, że na tym się nie skupiajcie, skupiajcie się na tym, że wasze imiona są zapisane w niebie.
Skupiajmy się na Jezusie, ale też miejmy świadomość tego, że to nie jest miś pluszaty, że to nie jest fikcyjna postać, tylko że to jest autentyczna postać, która sieje i która nienawidzi i która usiłuje nas zniszczyć.
Diabeł, tak?
To trzeba mieć tę świadomość, że ona usiłuje nas zniszczyć i chce naszej zguby, i chce naszego, naszego nieszczęścia. To, to musimy sobie uświadomić, że to nie jest miś pluszaty, z którego możemy utożsamiać, że mówić, że to jest coś dobrego. To jest po prostu postać, która jest pełna nienawiści, najgorsze plugastwo przy świecie.
Michał jest po egzorcyzmach, więc wie, co mówi. Odczuł to niestety na własnej skórze.
Ja przeczytałem wam ostatni już fragment i kończymy film.
Tak. Z Księgi Izajasza.
To jest o tym, jak, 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 jak upadł zły duch.
Jakże runąłeś aż z nieba, jaśniejąca gwiazdo, synu jutrzenki. Na ziemię cię powalono, zdobywco tylu narodów. Przecież mówiłeś w swym sercu, do nieba się wzbiję ponad gwiazdy Boga, wzniosę swój tron. Zasiądę na górze zgromadzeń, na samych krańcach północy. Wstąpię na szczyty obłoków, podobny do Najwyższego, lecz strącony zostałeś do krainy umarłych, na samo dno otchłani.
I ostatnia rzecz. Pan Bóg nie uczynił piekła, to szatan uczynił piekło, czyli właśnie Lucyfer. Ten jutrzenka to symbolizuje Lucyfera, szatana. On uczynił piekło i my możemy wybrać Boga, który jest w niebie i tam jest nieskończone szczęście, lub fałszywe, albo to, co świat nam proponuje, że szatan jest taki dobry. Jest wiele koncertów satanistycznych i w ogóle Nawet i, i, i wiele ludzi, którzy stanowią jego prawa dzisiaj w tym świecie i, wielkie, i, i nieskończone nieszczęście z nim w piekle. Wybierajmy Jezusa, bo Jezus jest Panem, drogą i życiem, a szatan jest zabójcą i tym, który za śmierć odpowiada i za wszelkie nieszczęście w tym świecie.
Piekło jest stanem, gdzie nie ma Boga, dlatego jest piekłem. I jeśli z naszego świata wyrzucamy Pana Boga, to też ten świat może stać się piekłem, staje się piekłem.
A, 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 a piekło to jest świat bez miłości. Bóg jest miłością. Więc miłością.
Bóg jest miłością.
Więc wierzmy, wierzmy w Jezusa, który jest miłością i zmartwychwstaniem. Zostańcie z Bogiem.
Skupiajmy się na Jezusie. Z Bogiem.
Zostańcie z Bogiem. Pa.